Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Karolina Dziadosz, jestem trenerem produktowym firmy TOTISPharma. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa webinar o biorewitalizacji. Opowiem, w jakim celu się ją wykonuje, na czym w ogóle polega, jakie są wskazania, przeciwwskazania, jakie efekty daje nam zabieg biorewitalizacji, jakie składniki wykorzystujemy w tym zabiegu i pokrótce o nich opowiem. Biorewitalizacja jest zabiegiem, który obecnie bardzo często wykorzystywany jest w gabinecie przez specjalistów i przede wszystkim musi być dostosowany do potrzeb pacjenta oczywiście, ale generalnie jest to zabieg, którego celem jest zapewnienie odpowiedniego rezerwuaru wody dla komórek po to, żeby prawidłowo mogły funkcjonować, żeby miały odpowiednie środowisko do przeprowadzania procesów metabolicznych i jest to również zabieg, który służy odżywieniu. Jeśli zastosujemy odpowiednie składniki w produktach do biorewitalizacji, to również odżywimy tę skórę. Najczęściej wykorzystuje się takie składniki jak kwas hialuronowy, który właśnie zapewnia odpowiednie nawilżenie, ale również witaminy i aminokwasy. Jeśli chodzi o witaminy, najczęściej stosuje się w biorewitalizatorach witaminę A, witaminę E, witaminę C, witaminę D czy witaminę z grupy B, ponieważ one zapewniają odpowiednią antyoksydację, chronią błony komórkowe przed peroksydacją lipidów. Także mamy tutaj działanie głównie takie antyoksydacyjne, na tym skupiamy się w, w przypadku witamin. Aminokwasy budują kolagen, kwas hialuronowy nawilżenie. To wszystko po to, żeby zapewnić młody wygląd, poprawić strukturę skóry, odżywić ją. I same efekty biorewitalizacji mogą się różnić w zależności od tego, jakiego preparatu użyjemy, jakich, jakie potrzeby ma skóra pacjenta, u którego wykonuje się taki zabieg. Przede wszystkim nawilżamy skórę. Dzięki temu drobne zmarszczki zostaną wypłycone, skóra stanie się bardziej jędrna i elastyczna.
Zapewnimy też odpowiedni koloryt skóry. Jeśli skóra będzie odżywiona, odpowiednio nawilżona, nie będzie ona wyglądała na szarą, nie będzie szara po prostu. Poprawimy ogólnie rzecz biorąc strukturę skóry. Jeśli chodzi o pakiet zabiegów wykorzystywanych w gabinetach profesjonalistów, to występuje i biorewitalizacja, i stymulacja. To są dwa odmienne zabiegi. To są zabiegi, które mają inną funkcję. Biorewitalizacja, nawilżenie, odżywienie. Tutaj wpływamy na aktywność fibroblastów, natomiast w przypadku, w przypadku zabiegów stymulacji wpływamy na ich proliferację, na namnażanie się fibroblastów. W związku z tym są to dwa różne zabiegi. Tutaj wykorzystujemy głównie kwas hialuronowy, aminokwasy, witaminy, natomiast w zabiegach stymulacji, biostymulacji wykorzystujemy peptydy, hydroksyapatyt wapnia czy kwas polimlekowy. Więc to są dwa różne pojęcia. Jeszcze tak kwestią wprowadzenia, wyjaśnienia terminu biorewitalizacja. Jakie są wskazania do zabiegu? Jest to przede wszystkim skóra, która jest odwodniona, która jest sucha, która potrzebuje takiego intensywnego nawilżenia, skóra, która posiada drobne zmarszczki, ale też taka, która utraciła swój koloryt, jest właśnie szara z powodu braku odpowiedniego nawilżenia, z powodu e, braku składników odżywczych i taka, która potrzebuje odmłodzenia, po prostu skóra, która potrzebuje przywrócenia takiego odpowiedniego napięcia, jędrności skóry, ogólnej jakości skóry. Natomiast jak w każdym preparacie i w każdym zabiegu występują przeciwwskazania do zastosowania i tak też jest w przypadku biorewitalizacji, istnieją przeciwwskazania do takiego zabiegu, ciąża, karmienie piersią. Tutaj nie ma badań potwierdzających wpływu na, na zarówno organizm matki, jak i dziecka, więc nie stosujemy. Przewlekłe choroby to są również choroby skóry, na przykład łuszczyca. Oczywiście nie stosujemy, jeśli ktoś ma alergię na kwas hialuronowy, taka może się zdarzyć, no to wtedy nie możemy takiego zabiegu wykonać. Stan zapalny skóry, czyli również aktywna infekcja, opryszczka. Jeśli mamy aktywną fazę chociażby atopowego zapalenia skóry, jeśli mamy wyprysk kontaktowy, wtedy nie podejmujemy się zabiegu biorewitalizacji. I oczywiście choroby autoimmunologiczne, zależy w jakiej one są fazie i tutaj już lekarz, osoba prowadząca, wykonująca zabieg decyduje po rozmowie z pacjentem, czy jest możliwość w obecnej chwili podania preparatu biorewitalizatora, czy nie decyduje się na taki zabieg i szuka innego rozwiązania dla odmłodzenia, dla nawilżenia skóry. Czym preparat do biorewitalizacji powinien się charakteryzować? Jakie powinien mieć cechy? Przede wszystkim osoba wykonująca zabieg powinna dobrać odpowiedni preparat do potrzeb skóry. Patrzymy na skład, czy w danym momencie są nam potrzebne witaminy, antyoksydacja, czy potrzebne nam jest odżywienie, sprawdzamy skład, jakie chociażby witaminy występują w tym produkcie, sprawdzamy, jakie są aminokwasy, oczywiście kwas hialuronowy. Bezpieczeństwo, czyli czy ten preparat jest z bezpiecznego źródła, czy ten preparat ma odpowiednią certyfikację. Też dla wygody podającego sprawdzamy, czy to jest preparat, który jest już w gotowej ampułkostrzykawce, czy jest może w fiolkach, gdzie trzeba dopiero pobrać. To już kwestia komfortu i wygody osoby przeprowadzającej zabieg, ale też odpowiednie dostosowanie do rodzaju skóry i do potrzeb skóry, o czym już wspominałam. I bardzo ważny jest też mm, taki ciągły rozwój personelu, który wykonuje zabiegi biorewitalizacji w celu zapoznania się z najlepszą metodą wykonania, podania preparatu, zapoznania się z szczegółowym składem, czy właśnie efektami przed i po. I tutaj też um, warto uczestniczyć w seminariach. My jako firma TOTISPharma również organizujemy seminaria z, również z preparatu do biorewitalizacji, gdzie przeprowadzamy część teoretyczną, więc najpierw można zapoznać się z całą masą informacji dotyczących preparatu, a następnie też z wykonaniem, z najlepszymi, z najlepszą metodą podania preparatu, żeby osiągnąć jak najlepsze efekty i zminimalizować zagrożenie.
Jakie składniki wykorzystywane są w biorewitalizatorach? To przede wszystkim kwas hialuronowy. I tutaj jego ogromna rola. Kwas hialuronowy należy do grupy glikozaminoglikanów, czyli takich cząsteczek, które są polisacharydami liniowymi o długiej, długiej, dużej lub średniej lub niskiej masie cząsteczkowej, w zależności od tego, jaki jest użyty w danym preparacie. Bo zbudowane są z powtarzających się jednostek disacharydowych. Tutaj w przypadku kwasu hialuronowego mamy dwie powtarzające się jednostki i jest, i są nimi kwas glukuronowy oraz N-acetylglukozamina. One powtarzają się. Tutaj mogą Państwo zobaczyć to na grafice, jak zbudowany jest kwas hialuronowy. Jest to polisacharyd, który należy do glikozaminoglikanów, które nie wiążą się z białkami. Zatem on występuje w formie wolnej. Jest to składnik, który naturalnie występuje między innymi w skórze człowieka i tam go jest najwięcej, jego największa, największy procent występuje właśnie w skórze, ale występuje również w gałce ocznej, w ciele szklistym, w płynie łzowym, w płynie maziowym stawów. Także jest to składnik, którego naturalnie nasz organizm potrzebuje. Z wiekiem oczywiście spada nam ilość kwasu hialuronowego, co objawia się między innymi tym, że powstają zmarszczki, że skóra straci swoją jędrność. Dlatego tak ważne jest uzupełnianie kwasu hialuronowego w skórze, a to zapewnia utrzymanie odpowiedniego nawilżenia skóry. Kwas hialuronowy ma zdolność do wiązania bardzo dużej liczby cząsteczek wody. Jedna cząsteczka nieusieciowanego kwasu hialuronowego, bo o takim mówimy w przypadku preparatów do biorewitalizacji, jest w stanie związać około dwieście pięćdziesiąt cząsteczek wody. Zatem kwas hialuronowy jest w stanie związać um, około czterech tysięcy razy więcej wody niż jego masa. Także jest to ogromna ilość, niesamowita właściwość kwasu hialuronowego i tutaj my ją wykorzystujemy.
Kwas hialuronowy wpływa na aktywację komórek skóry, mam na myśli fibroblasty, ale nie wpływa na ich proliferację. Dlatego wykorzystujemy go właśnie w zabiegach biorewitalizacji. Kwas hialuronowy wykorzystywany w biorewitalizacji, ten nieusieciowany kwas hialuronowy, on pełni ważne funkcje w organizmie człowieka, w jego skórze. Nawilżenie, o czym już mówiłam, elastyczność, jędrność skóry, ale także chroni skórę przed uszkodzeniami mechanicznymi chociażby, zapewnia e, odpowiednie środowisko do e, produkcji kolagenu, stymuluje produkcję kolagenu, ale także wspiera skórę w procesie gojenia. Kolejnym ważnym składnikiem biorewitalizatorów są aminokwasy. Aminokwasy, czyli podstawowe jednostki budujące kolagen, a wiemy, że kolagen jest głównym białkiem naszej skóry. Aminokwasy składają się z grupy aminowej i karboksylowej i pełnią ważną funkcję w, w naszej, dla naszej skóry. Wraz z wiekiem oczywiście spada ilość kolagenu w naszej skórze i w związku z tym mamy też mniejszą ilość aminokwasów. Taka synteza białka, czyli kolagenu, elastyny spada i następują zmiany zarówno w ilości, ale też w jakości, w rodzaju białek, które występują w naszej skórze. W związku z tym znowu mamy te wizualne, widzialne gołym okiem objawy starzenia się skóry. Skóra traci swoją jędrność, elastyczność, staje się wiotka, ścieńczona, owal twarzy opada. Tracimy taki młodzieńczy wygląd i owal twarzy, no i pojawiają się zmarszczki w związku z tym, że nasza skóra się po prostu zapada. I e, aminokwasy są taką niezbędną, e, są niezbędnym elementem, składnikiem, który bierze udział w syntezie białek naszej skóry. Aminokwasy można podzielić na egzogenne, endogenne, ale też można je podzielić pod względem kwalifikacji opartej na udziale aminokwasów właśnie w syntezie białek. I są to aminokwasy proteogenne i nieproteogenne. Są aminokwasy, które są niezbędne i które są niezbędne w określonych warunkach.
Są aminokwasy, które występują część, częściej, jeśli chodzi o białka naszej skóry, a takie, które występują w mniejszej ilości. Aminokwasy budują nasz kolagen. Kolagen, czyli taka rodzina białek fibrylarnych, które mają taką unikatową strukturę. Tropokolagen tutaj widzimy na grafice, czyli takie trzy skręcone łańcuchy. I aby powstawał nam kolagen, niezbędne są w skórze wolne aminokwasy, czyli ta jednostka budulcowa białka kolagenu. Jeśli tych aminokwasów w naszej skórze nie ma, to ym, nawet jeśli będzie zachodzić produkcja kolagenu, to on nie będzie jakościowo e, odpowiedni, nie będzie spełniał swoich, swoich funkcji. Dodatkowo udowodnione też jest, że aminokwasy zapewniają odpowiednie pH środowiska macierzy pozakomórkowej, a także są regulatorami syntezy kolagenu. Tak jak wspomniałam, nasz kolagen, włókna kolagenowo są odpowiednio zbudowane. To oznacza, że taki łańcuch polipeptydowy kolagenu zbudowany jest z około tysiąca aminokwasów i to są trzy łańcuchy. Te łańcuchy mają określoną znowuż budowę. Czasami określa się taki schemat budowy łańcucha właśnie kolagenu, tej, tego polipeptydowego, jako G L Y X Y, gdzie G L Y stanowi glicyna. To oznacza, że glicyna stanowi co trzeci aminokwas w łańcuchu kolagenu. A te X i Y to są prolina i hydroksyprolina. Oczywiście występują też inne aminokwasy i one są niezbędne, takie jak alanina na przykład. I ważne jest jednak, że w tych preparatach do biorewitalizacji sprawdzić, jakie mamy aminokwasy. Czy to są te aminokwasy, które są rzeczywiście niezbędne. I tutaj sięgamy po takie aminokwasy jak glicyna, jak prolina, jak hydroksyprolina, jak lizyna. Ze względu na to, że mają one określone i ważne funkcje, jeśli chodzi o budowę włókien, jeśli chodzi o budowę tych łańcuchów polipeptydowych, w, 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 co w rozrachunku oznacza w budowie kolagenu. I tak, glicyna jest taką, takim podstawowym aminokwasem, jest najprostszym aminokwasem i on jest jako najczęściej występujący aminokwas niezwykle ważny ze względu na to, że on zapewnia Taki prawidłowy skręt pozwala na zwijanie się łańcucha kolagenu. Tak jak widzimy znowuż na grafice, ten łańcuch jest skręcony i jest to niezwykle ważne. Glicyna, najprostszy aminokwas, umożliwia właśnie skręcanie się tego łańcucha. Prolina. Prolina jest odpowiedzialna za odpowiednią krzywiznę łańcucha polipeptydowego, co jest ważne dla jego helikalnej takiej struktury kolagenu. Prolina bie-, bierze natomiast udział w powstawaniu hydroksyproliny. Hydroksyprolina, czyli taka przekształcona prolina, która dołączona ma grupę hydroksylową. I aby taka hydroksyprolina powstała w naszej skórze, niezbędna jest witamina C, dlatego też ważna jest suplementacja witaminy C, gdy suplementujemy się kolagenem. I tutaj, jeśli chodzi o hydroksyprolinę, to jest ona znowu niezbędna dla zachowania odpowiedniej struktury kolagenu. Hydroksyprolina pojawia się w tych miejscach łańcucha kolagenu, gdzie zachodzi stabilizacja tej właśnie helisy kolagenowej. Jeśli chodzi o lizynę, to ona zapewnia odpowiednie połączenie tych łańcuchów polipeptydowych w, w strukturze kolagenu. Kolagen nie jest w stanie tworzyć się w przypadku nie, braku chociażby witaminy C, ale także powinien być zapewniony odpowiedni poziom żelaza. Takie niedostateczne i nieoptymalne warunki środowiska, brak zapewnionych odpowiednich warunków do tworzenia się kolagenu powoduje, że powstający kolagen jest, tworzą się niewłaściwe włókna, a to w konsekwencji powoduje uszkodzenie skóry, ale również naczyń krwionośnych. Nie zapominajmy, że kolagen jest to grupa białek, które budują nie tylko skórę, ale także nasze kości, chrząstki i naczynia krwionośne. Jeśli ten proces tworzenia się kolagenu jest niewłaściwy, no to niestety będziemy mieć też niewłaściwie, o niewłaściwych właściwościach, o takich niepożądanych właściwościach naszą skórę, naczynia krwionośne, kości, stawy, chrząstki.
Jeśli chodzi o taką natywną, pierwotną, wyjściową formą kolagenu, jest to tropokolagen, który tworzy duże fibryle kolagenowe. One mają średnicę od dziesięciu do trzystu nanometrów i one łączą się w, w kolagen, włókna kolagenowe i już te włókna kolagenowe tworzą w naszej skórze taką gęstą siatkę. Dlatego jeszcze raz przypominam, ważne są aminokwasy w preparatach do biorewitalizacji po to, żeby utrzymać zdrową skórę i taką piękną, młodą, zadbaną skórę pozbawioną zmarszczek. Ważną funkcję pełnią również oczywiście alanina, leucyna, walina, ale one są obecne w mniejszej ilości w naszej, w naszej skórze, w, nasz, w kolagenie. Kolagen występuje w różnych formach w naszej skórze, kolagen typu pierwszego, kolagen typu trzeciego, czy w naszym organizmie kolagen typu czwartego, ale te różnice są spowodowane sekwencją aminokwasów i sposobem ułożenia się łańcuchów polipeptydowych właśnie w, w tych kolagenach, konkretnych typach kolagenów. Biorewitalizacja jest to zabieg, który daje szybkie efekty, który daje skuteczne efekty. Biorewitalizację można wykonać nie tylko na skórze twarzy, ale również na skórze dłoni. Jest to zabieg, który wykonuje się za pomocą mezoterapii igłowej. Jest to zabieg, który można również wykonać za pomocą karboksyterapii, ale najważniejsze jest jego bezpieczeństwo. Także wszystkich osoby, które chciałyby się zapoznać z, z takim produktem, chciałyby w, do swojej praktyki włączyć zabieg biorewitalizacji, zapraszamy do zapoznania się z portfolio naszej firmy, z mojej firmy Totis, który jest dystrybutorem różnych marek, zarówno do kosmetologii, jak i do medycyny estetycznej. Znajdą Państwo u nas wybór produktów na wiele potrzeb i do wielu zabiegów. I zapraszam raz do zapoznania się z portfolio, a dwa do kontaktu z nami i do uczestniczenia w naszych seminariach, które są regularnie organizowane przez nas, po to, żeby właśnie zapoznać się też z metodą wprowadzania, podawania. Są preparaty, które podajemy Głęboko jako stymulatory są preparaty, które podajemy za pomocą mezoterapii igłowej, tak jak biorewitalizatory. Także zapraszam serdecznie do zapoznania się z naszą ofertą, z naszą stroną internetową, ale także z naszymi social mediami. Tutaj przedstawiamy kod Q R do naszego Instagrama, gdzie są informacje właśnie o szkoleniach. I zapraszam do kontaktu też przez stronę internetową pod numerem telefonu, który tutaj mamy. Czy są jakieś pytania z Państwa strony dotyczące biorewitalizacji? Czy na coś jeszcze mogłabym odpowiedzieć? Coś zostało pominięte lub chcieliby Państwo poznać więcej szczegółów? To teraz jest ta chwila, kiedy można napisać na czacie pytania. Ja chętnie odpowiem. Oczywiście zawsze pozostajemy do Państwa dyspozycji. Jeśli pojawią się pytania po fakcie, można pisać zarówno w komentarzach na YouTube, jak i przez nasze media społecznościowe. Nie ma pytań. Dziękuję Państwu za dzisiejszy czas, za wysłuchanie tego webinaru. Życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia kolejnym razem. Do widzenia.